Witam Was serdecznie w przepisie na czekoladowe babeczki z masłem orzechowym. Przepis zaczynamy od wymieszania masła orzechowego z miodem, a następnie, tak jak w przypadku wszystkich przepisów na babeczki na moim kanale, mieszamy składniki mokre osobno, składniki suche osobno, a następnie je ze sobą łączymy. Później przekładamy masę na babeczki do foremek do pieczenia muffinek. Ja mam akurat silikonowe foremki wyłożone papilotkami i następnie do każdej babeczki wkładamy taką porcję wielkości jednej łyżeczki do herbaty masła orzechowego. Lekko wciskamy to masło, żeby było trochę na wierzchu, a trochę jednak wciśnięte. Posypujemy babeczki pokruszonymi orzeszkami ziemnymi i następnie pieczemy w piekarniku rozgrzanym do 180 stopni przez około 18-20 minut. Smacznego!